Personel mi tu przysłał, że mam tak, no, na Dzień Nauczyciela pan coś nagra, październik, miesiącem modlitwy różańcowej, może pan zareklamuje różańce, to im powiedziałem, nie będę reklamował różańców. Czyście poszaleli? Co to w ogóle, gdzie to, jaki tu smak jest w tym, żeby reklamować różańce? Mam w sklepie różańce, mam w sklepie świętego Wojciecha piękny portret i sam go mam też na, na ścianie, w każdym moim gabinecie go mam, ale ja, tak jest głupio reklamować dewocjonalne. O, kup różaniec, bo nasz jest lepszy, bo się nie rwie. Niesmaczne mi się to wydało, więc odmówiłem. Na Dzień Nauczyciela nagrałem, jeszcze mi przysłali, to są baranki Boże, naprawdę, ten personel, część mojego personelu. Na Halloween powiedzieli, szef coś nagra, może co sprzedamy. Uwaga, szanowni państwo, jeżeli ktoś miałby kupować cokolwiek z okazji Halloween, święto diabelskie, którego ja nie lubię, wszystkich świętych, dzień zaduszny, tak, ale Halloween absolutnie odmawiam. Jeżeli ktoś miałby coś kupić w moim sklepie z tej okazji, to proszę, żeby nic nie kupował. Jak ktoś chce na Halloween kupować, to niech nic nie kupuje w moim sklepie. Niech idzie, kupi zdechłe biedronki w biedronce, zdechłe żabki w żabce, niech tam sobie coś kupi, zdechłą karkówkę w karkówce niech kupi, ale u mnie na Halloween proszę nie, nie robić zakupów w sklepie Cejrowskiego.